Siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiejszy odcinek będzie taki dosyć szybki, mam nadzieję, że nie będzie zbyt rozlazły, tak jak większość. A mianowicie odcinek, który będzie brzmiał dla wielu z was jako pewnego rodzaju profanacja, bo ja nie lubię jeździć drogami szybkiego ruchu. Wszelkie maście eskami, autostradami, po prostu za każdym razem, kiedy się gdzieś wybieramy, czy jadę sam, czy wybieram się z naszym paskudem, smokiem kochanym, to po prostu unikamy tego typu dróg. Także zaraz się dowiecie czemu. Uff. I co? I na dzisiaj wystarczy już tej pseudo szybkiej jazdy. <laughs> No to co? No to dlaczego ja nie lubię jeździć drogami szybkiego ruchu? A no to jest proste, bardzo proste, prostsze niż by się wydawało. Ech. Zacznę od tego, że po prostu Zacznę od tego, że po prostu mam wtedy do czynienia z olbrzymim pędem powietrza. Olbrzymim, bo jazda z prędkościami stałymi stale po około sto trzydzieści do stu czterdziestu kilometrów na godzinę po prostu wykańcza moją głowę, moją szyję. Po prostu. Dobrze, że mam zaczepioną kamerę, która mnie obciąża do przodu, bo w momencie, kiedy jedziemy, przekraczamy i mamy to tam powiedzmy stale sto trzydzieści do stu czterdziestu kilometrów na godzinę, nie uwzględniając jeszcze jakiegoś tam dodatkowego wiatru, który by gdzieś tam wiał i naciskał na moją głowę, non-stop tylko walczę, mam wrażenie, że mi chce to wyłamać ją z mojej szyi. Nie jest to nic przyjemnego, słuchajcie. I tak jakbyśmy mieli jeździć z paskudem non-stop, gdzieś się wybierać, to no po prostu byłaby masakra. To jest jedna wielka masakra dla, dla mojej szyi, nie? Druga rzecz to to, że to jest niesamowity hałas. A podczas takiego niesamowitego hałasu, no ja ni cholery, no mówię, nie byłbym w stanie nagrać czegokolwiek. Fakt, że no szybko mijający krajobraz, można byłoby zmontować z jakąś muzyką i tak dalej. No to widzieliście filmik z odbioru B-Kinga od C M A. No naprawdę, jak tam żeśmy jechali, no to był taki tumult powietrza, że z tego, co tam gadałem do siebie, po prostu nic nie wyszło. Nie miałbym totalnie materiału, gdyby mi e, no, zależało, aby, aby ta, ta narracja, co, co tam e, było mówione, żeby, żeby była w jakiśkolwiek sposób wpleciona w film. Także jedyne co, to kiedy zjeżdżaliśmy z S trójki, to słyszycie to, jak po prostu nie mogłem się doczekać, kiedy, kiedy to się skończy. Kolejna rzecz to jest taka, że dla nas, kiedy, kiedy jedziemy z, ze smokiem, to, to to jest po prostu nudne. To jest nudne jak flaki z olejem. Bardzo często jest tak, że eski są otoczone różnymi ekranami dźwiękochłonnymi i no po prostu albo nie widać nic, kompletnie się jedzie jak w grobowcu, albo widać tylko i wyłącznie same łąki i pola. I tyle. No, no my nie mamy frajdy z tego. My po to, po to wsiadamy na motocykle, idziemy się przejechać, żeby, żeby po prostu się cieszyć. Oprócz tego, że jest ładna pogoda, oprócz tego, że, że jedziemy, e, no tymi ładnymi widokami, nie? Ja wiem, że połowa tych rzeczy, na które tutaj marudzę, mogłaby być rozwiązana po prostu zakupem motocykla z owiewką albo dokupieniem owiewki do B-Kinga, tak? Tylko że no B-King z owiewką moim zdaniem wygląda tragicznie. I ja rozumiem, że niektórzy no, uważają, że jest coś takiego jak wyższość funkcji nad formą, innym to nie przeszkadza, innym się to wręcz podoba, no do mnie to nie trafia. Mi się ten motocykl podoba taki, jaki jest, bez owiewki. I też jazda tym motocyklem, ta nisza, którą sobie znaleźliśmy z, z paskudem, czyli jazda gdzieś tam po miasteczkach, przez miasteczka, wioski, e, jakieś dróżki krajowe takie na dziewięćdziesiąt sto kilometrów na godzinę, żeby gdzieś tam sobie poprzyspieszać, nam to totalnie wystarcza. Jeżdżąc go lasami, to przy naprawdę niewielkich prędkościach jesteście w stanie się bardzo fajnie bawić tymi, tymi atomowymi przyspieszeniami.
I to chyba o to w tym chodzi, mi się wydaje, że po prostu jeżeli się komuś coś nie podoba, no to nie ma sensu, żeby się zmuszał, tak? Żeby, żeby to robił, kiedy mu to frajdy nie daje. No nam to nie daje frajdy, takie szybkie jeżdżenie. Takie szybkie jeżdżenie po autostradach, po drogach szybkiego ruchu. No i już, no i znając tą, tą swoją niszę, wiemy co lubimy, wiemy co nam się podoba, żeśmy się tak dobrali, że po prostu jeździmy razem i się razem cieszymy tym, jak jeździmy. Siemanko. Już, tak naprawdę zbyt dużej magii w tym wszystkim nie ma. Cześć! I teraz tak, słuchajcie, no nie zrozumcie mnie źle. Ja doskonale to rozumiem, że są tacy, którzy kupili sobie motocykl z owiewką i mają albo dużo turystyki, albo mają sportowe motocykle i po prostu to lubią. Ja to doskonale, ja to doskonale rozumiem. My też lubimy czasem szybko pojechać. O matko, da, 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 jakie dziury. <coughs> Dlatego ja nie mam zamiaru, proszę nie traktujcie tego materiału jako, jako negowanie tego typu zachowań, że gdzieś tam wsiadł na autostradę i, i, i odkręca i jedzie te tam powiedzmy dwieście pięćdziesiąt dwieście kilometrów na godzinę i przeżyć nie może, póki nie zobaczy tej dwójki czy trójki z przodu, w zależności od motocykla, nie? Broń Boże, kompletnie. Ja, ja to doskonale dobrze rozumiem. Są tacy z was, którzy kupują motocykl dlatego, że e, daje im to coś więcej niż po prostu jazda samochodem, że są to no, dwa koła, się przecina to powietrze, że się jest w tym tumulcie, hałasie, tym uczuciu tej, tej prędkości, ten krajobraz jak się rozpływa, rozmywa. Ja to doskonale dobrze rozumiem. I słuchajcie, też broń Boże, nie chciałbym, żebyście to zrozumieli, że łoże autostrady i te drogi szybkiego ruchu, że one są zbędne, że trzeba je pozamykać, bo, bo nie są, one są, one są cholernie ważne, żeby były wszelkiej maści obwodnice właśnie, żeby były e, szybkie drogi, aby można było wsiąść w samochód i faktycznie szybko, bezpiecznie, e, bezpiecznie, no w cudzysłowie, w sensie, że nie narażacie mm, siebie na jakieś przygody dotyczące tam powiedzmy ze sterczeniem w mieście, czy z jakimiś tam e, stłuczkami, korkami, jakimiś pieszymi kolizjami, które wynikają z tego, że po prostu się jeździ mm, po zakorkowanych ulicach jakichś wioseczek czy, czy miasteczek, nie? Chodzi o to, że żeby przetransportować szybko siebie, całą rodzinę, czy dojechać z jednego miejsca na miejsce, aby załatwić jakieś sprawy, no to te drogi są wręcz konieczne, tak? Ja, ja nie neguję e, konieczności ich istnienia, wręcz odwrotnie, one są potrzebne. Po prostu my sobie znaleźliśmy taką niszę z Paskudem, gdzie się bardzo dobrze bawimy, cieszymy się tym, że, że no po prostu jeździmy sobie pomału.
Ok, przerwiemy na chwilę, aby monotonnie zbytnio nie było, no bo przecież wypada rozstrzygnąć konkurs. Nim ogłoszę zwycięzców, bardzo serdecznie chciałem podziękować wszystkim, którzy podsyłali swoje pomysły na kolejne odcinki. Każdy jeden z nich będzie można śmiało wykorzystać w przyszłości, przez co mój wybór trzech zwycięzców okazał się znacznie trudniejszy <laughs> niż się początkowo spodziewałem.
I tak, koszulki powędrują do trzech osób, których nazwy widzicie w tym momencie na ekranie. Będę teraz musiał wymyślić, jak się z wami skontaktować, aby ustalić rozmiary koszulek oraz gdzie je wysłać. No nic, dziękuję jeszcze raz wszystkim, słuchajcie, i wracamy do odcinka.
Nie ukrywam, że na pewnym etapie swojego życia, no, mnie to też bawiło, tak, że kiedy jeździłem akurat tam fazerkiem sześćsetką, który miał owiewkę, taki fajny kucyk, był dosyć żwawy, można było się za nią schować i można było na tej autostradzie faktycznie gdzieś tam wygodnie lecieć, nie? Ale no, mówię, w chwili obecnej, kiedy jeździmy z paskudem golasami, no mówię, ten tumult, hałas, to tylko potęguje zmęczenie, nie jest to, nie jest to dla nas coś przyjemnego, cośmy chcieli robić. Także mam nadzieję, że to rozwiało jakieś tam e, wątpliwości i, i odpowiedziało na pytanie, że o, że czemu, no jak się gdzieś tam wybieramy, no to z reguły nie zasuwamy, nie piłujemy, nie, nie gumujemy i się, i się nie wydurniamy. No, tak to wygląda. Kiedy mamy jakiś tam cel podróży, jakąś misję, no to, no to jedziemy, cieszymy się widokami, cieszymy się tymi przyspieszeniami przy tych niższych prędkościach i, i tyle. Jak to się mówi, że to są no, gusta i guściki, o nich nie będziemy dyskutować. <laughs> Jedni lubią czekolada, a inni jakim śmierdzą nogi. Proste. Okej, moi drodzy, ja myślę, że nie ma sensu dalej się rozwodzić nad tym tematem. Co trzeba było powiedzieć, zostało powiedziane. Interesuje mnie bardzo, jak wy lubicie, co lubicie. Czy lubicie czasem szybko gdzieś tam przycisnąć, czy lubicie konkretnie odkręcić tą manetkę i się cieszyć, że z Gorzowa do Szczecina tam i z powrotem jedziecie w dwie godziny? <laughs> Jest to możliwe. <laughs> Na pewno jest to możliwe. Nie wiem, dajcie znać w komentarzach na, na dole pod filmem. Jestem, jestem ciekawy, z chęcią poczytam i zobaczę, nie? I broń Boże, nie, nie, nie traktujcie tego, że będę kogoś z was oceniał, nie? Bo mówię, ja to doskonale dobrze rozumiem. To, to o to w tym chodzi, żebyście sobie znaleźli niszę, w której się dobrze czujecie i robili to, co lubicie. Jeżeli robicie coś na siłę, to po prostu nie ma to najmniejszego sensu. I tyle. Słuchajcie, ja się będę z wami żegnał w takim razie. Życzę wam wszystkiego dobrego. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć! A bym zapomniał, słuchajcie, nim mi się totalnie kamery rozładowują, e, rozładują. <clears throat> Bardzo serdecznie chciałbym pozdrowić dwójkę nowych widzów, e, Kamilkę i Konrada z Krakowa. Bardzo serdecznie wam dziękuję za to, że jesteście. A jak <laughs> żeście znaleźli mój kanał i, i mój profil na Facebooku, no to po prostu mało mi się telefon nie rozładował od tych waszych lajków, które zostawialiście pod wszystkimi postami, zarówno na Instagramie, jak i na Facebooku. Bardzo serdecznie wam dziękuję, bardzo, bardzo to doceniam i bardzo się cieszę, że widzowie o tak szerokiej rozpiętości wiekowej trafiają na mój kanał i, i nie boją się do mnie napisać. To jest, to jest najfajniejsze, to, to sprawia mi ogromną radość, ten, ten kontakt z wami.
Bardzo wam serdecznie dziękuję za to, że jesteście. Pozdrawiam was, hej!